Cześć, build, o którym sobie dzisiaj porozmawiamy, to klasyczek. Taki build, który jest już od paru lat w absolutnej topce i cały czas jakoś się trzyma. Czasem dostaje buffa, czasem nerfa. W obecnym patchu jest lepszy niż w poprzednim. Jest znakomity, jest absolutnie topowym buildem. I jak to się dzieje? Czemu Toxic Rain jest taki dobry? Jak sprzedałbym komuś Toxic Raina? No, powiedziałbym tak. Słuchaj, mówimy o buildzie, który ma parę tysięcy punktów życia regeneracji na sekundę, o buildzie, który jest wytrzymały, o buildzie, który jest w stanie robić większość modyfikatorów na mapach, bo ignoruje takie rzeczy jak chociażby reflect, o buildzie, do którego gear jesteśmy w stanie samemu zrobić w sposób deterministyczny, bo większość przedmiotów robimy bez udziału RNG, o buildzie, który, jak mówiłem, jest coraz silniejszy z patcha na patch. No, takim buildem właśnie jest Toxic Rain. Ale zanim pójdziemy dalej, zacznijmy od zmian w Toxic Rainie w patchu 3.23. Cóż, taką największą bezpośrednią zmianą jest zmiana quality. Quality było na Toxic Rainie dosyć istotne, bo dawało nam Area of Effect, a na Toxic Rainie, co ważne, zawsze chcemy mieć równo 39% Area of Effect. Zastąpili to quality innym, ale to nowe quality daje bardzo dużo obrażeń. W ogólnym rozrachunku więc jest to buff, po prostu musimy to AOE jakoś nadrobić, czy to prefiksem na hełmie, amulecie, czy rękawicach, bo jak mówiłem, optymalne obrażenia na Toxic Rainie są przy równo 39% Area of Effect. Kolejną zmianą, taką dotyczącą większości buildów, ale niektórych mniej lub bardziej, jest dodanie nowych Wildwood Ascendancji i Wildwood Ascendancje mogą być od samego początku totalnie potężne na Toxic Rainie. Generalnie zapowiada się na to, że Wildwood Ascendancje bardzo wzmocnią każdy build, ale w przypadku Pathfinderki, o ile w Hyper Endgame'ie prawdopodobnie będziemy grać Wildwood Primalist, to na początku przez pierwsze dni czy tygodnie ligi wyobrażam sobie, że Ascendancja Warden of the Magi może być bardzo potężna, bo na samym początku gry może dać nam dostęp do 50% Ele Resistów oraz 30% Movement Speeda, a później wykorzystujemy olejek na broń, tincture, po to, by wzmocnić nie tylko posiadaną przez nas broń, ale również zwiększyć efekt posiadanych przez nas flasek. A jak wiadomo, Pathfinderem flaski mamy aktywne niemal cały czas, więc zwiększenie ich efektu dosyć mocno z ascendancji Warden of the Magi może być naprawdę potężne. Zwłaszcza jeśli połączymy to z potężnym, zbufowanym paskiem Micro Distillery Belt. Jeśli dostaniemy w early taką bazę, no to jest to coś fenomenalnego. A teraz przejdziemy do PoBa, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym opowiedzieć o tym, jakie pytanie pojawia się najczęściej od widzów, albo jaki błąd widzę najczęściej, dlatego już teraz was ostrzegam, żebyście go nie popełniali. Mianowicie Toxic Rain i Chaos Damage z Toxic Raina to nie jest poison. To nie jest poison, to jest Chaos Damage over time, to jest toksyczna strzała, ale ona nie zatruwa. My nie nakładamy trucizn. Tak więc wszelakie bonusy związane z truciznami nas nie dotyczą i warto mieć to na względzie, rozwijając naszą postać, szukając gearu czy rozglądając się za punktami na drzewku. A jeśli chodzi o drzewko, To w naszym pobie macie tu rozpisane krok po kroku, jak postępować krok po kroku, levelując, gdzie warto wkładać punkty. Jak widzicie, statystyki, z którymi się skalujemy, to są takie rzeczy jak Skill Effect Duration, Chaos Damage Over Time, generalnie bonusy związane z Damage Over Time, z procentowym Chaos Damage'em, ale również z attack speedem i levelami gemów. Endgame'owo jest tu przygotowanych parę drzewek, jest wersja mid-endgame z Eldritch Battery, to na wypadek, gdybyśmy mieli fajną zbroję, na przykład Sadist Garb z sporą ilością Energy Shielda. Tutaj jeśli mamy paręset Energy Shielda, to już jest coś, co możemy grać. Minusem takiego setupu pod Eldritch Battery jest to, że nie możemy wtedy grać Mana Forged Arrows, a Mana Forged Arrows to jest potężny sposób na to, by za darmo ładować sobie Frenzy Charge, czy też Culling Strike'ować przeciwników. Tak więc w skrócie Eldritch Battery jest sposobem, który pomaga nam włożyć jedną dodatkową fajną flaszkę, bo możemy się pozbyć mana flaszki. Jest to też sposób na to, by rozwiązać potencjalnie problemy z maną, no ale kosztem części siły naszej postaci. Nie musimy grać tego Eldritch Battery, jeśli mamy minus mana koszty na ringach, może ewentualnie nadal Enduring Eternal Mana Flaskę, to możemy sobie ewentualnie poradzić bez tego. Tak więc warto to wziąć pod uwagę, jeśli chodzi o drzewko. Mamy tutaj wersję też taką bardziej endgame'ową, tutaj już z klustrami, bez Eldritch Battery, drzewko przygotowane pod to, że będziesz grał taki setup bardzo defensywny, pod bardzo duże physical damage taken as elemental, czyli tutaj właśnie Lightning Coil i dodatkowe statystyki defensywne, między innymi na hełmie. Jeśli chciałbyś być bardzo defensywny, to jeśli chodzi o Watcher's Eye'a, to możesz rozglądać się właśnie też za takim okiem z physical damage taken as elemental w trakcie grania Purity of Elements. Naprawdę na takiej postaci, przy min-maxowaniu, w ten sposób dałoby się wyciągnąć 100% physical damage taken as elemental prawdopodobnie. Warto zaznaczyć, że w pobie masz też rozpisane krok po kroku swój setup gemowy, również pod wchodzenie na mapki, setup pod granie Eldritch Battery, potencjalny setup czysto pod mapping, gdzie Caustic Arrow za runową będzie pozwalał ci bardzo szybko clearować mapy i taki znakomity setup pod właśnie Mana Forged Arrows. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że bardzo popularna jest również wersja pod totemy. Ja w tym poradniku nie mam takiej wersji pod totemy, pod balisty, ale jeśli taka was interesuje, to odsyłam was do Zizarana, bo on wstawił taką właśnie wersję na swój kanał. O balistowym Toxic Rainie swego czasu nagrywał też dużo Palsteron, więc możecie zajrzeć również do niego, jeśli to playstyle, który bardziej was interesuje. Tak czy inaczej, w samym pobie macie też przedmioty przygotowane. Starałem się dopasować tutaj nazwami, żebyście wiedzieli co, gdzie, czego szukać. Na przykład, że Na łuku na początku interesuje was, jeśli znajdziecie takie rzeczy jak plus do bowgemów, do attack speeda, to są fajne rzeczy, to są naprawdę znakomite rzeczy. Jak będziecie chcieć Eldritch Battery, to tu będziecie mieć zaznaczone, że optymalnie chcielibyście jakąś taką właśnie zbroję baza Evasion Energy Shield, bo tego Energy Shielda do Eldritch Battery trzeba będzie trochę mieć. To jest plus 2 amulet, może być ciężko taki zdobyć na początku, ale to jest przede wszystkim przykład, nie? Jakby statystyki, które fajnie gdybyś miał. Nie musisz mieć plus 2 amuletu od razu, no wiadomo, że trochę może potrwać, zanim taki zdobędziesz. To oczywiście też nie jest taki najbardziej optymalny, bo bardzo ceniłbyś sobie na amulecie też Damage Over Time Multiplier, którego tutaj nie ma. Zasugerowany tutaj anoint, który tu widzisz, Hardened Scars, jest znakomitym anointem defensywnym, ale Hardened Scars to nie jest jakaś jedyna opcja. Jest to po prostu potężna opcja defensywna grając Master Surgeon, która pozwoli ci popełniać więcej błędów potencjalnie na hardkorze, ale tutaj w dziale notatek jest sporo innych propozycji, na przykład Corruption, które jest dużo słabsze niż było kiedyś, ale nadal prawdopodobnie jest najsilniejszym single target buffem, jeśli chodzi o anointy. Jeśli chodzi o flaski, to jest to dosyć istotny motyw na tym buildzie ze względu na to, że gramy Master Surgeon i Master Surgeon to jest bardzo ciekawa notka, sprawia, że nasze HP poty nie przerywają swojego działania po tym, jak nasze HP dojdzie do fulla. Jest to bardzo potężne. Nowicjusz może tego nie zrozumieć, dlatego więc mówię, zaufaj mi, stary, to jest bardzo silna notka, bo pozwala ci to przy paru bonusach do efektu flaszek, czy do zwiększonego działania właśnie life flasek, wyciągać z tego dosłownie parę tysięcy HP regeneracji na sekundę. Na przykład w tej wersji tutaj to jest life recovery ponad 2300 na sekundę. No to jest ogrom. No przecież to jest kosmiczna regeneracja. Można śmiało połowę swojego HP bara na sekundę regenerować non-stop. Cały czas. Tak więc dobrze wyrolowana Divine Life Flaska tutaj będzie kluczowa, nie żadna instantowa, tylko Increase Amount Recovered. Też kluczowy będzie fajnie rolnięty Silver Flask, Attack Speed tu jest zaproponowany i generalnie Silver Flask w ostatnimi czasy dostał świetny buff, mianowicie Onslaught Silver Flaska skaluje się z Flask Effectem, którego no będziemy mieć bardzo dużo jako Pathfinderka, więc naprawdę ten Onslaught będzie miał zwiększony efekt, będzie bardzo potężny. Generalnie jakbyście mieli problemy z maną, to warto, naprawdę warto zdobyć minus mana costy na pierścieniach. Zdobywa się je, jeśli chcecie samemu to znaleźć na SSF-ie, farmiąc Elreona w syndykacie, a jak nie, no to możecie kupić ten craft od innego gracza. Możecie się skontaktować z kimś, nie wiem, na przykład nawet u mnie na Discordzie, ktoś wam to na pewno chętnie wykraftuje. W wersji endgame'owej jest tu Lightning Coil. Po Lightning Coil po prostu w połączeniu z takimi właśnie rzeczami jak Taste of Hate, wymieniony wcześniej, Czy hełm z Physical Damage Taken as Elemental, no zapewnia nam kosmiczną ilość defensywy. W połączeniu z Ruby Flaskiem, Topaz Flaskiem i Sapphire Flaskiem, taka pełna konwersja zapewnia nam kosmiczną ilość defensywy. Naprawdę będziemy w stanie tankować ogromne fizyczne slamy bez żadnego problemu. To jest naprawdę, naprawdę wytrzymały build. A takim creme de la creme tego poradnika są notatki. Tutaj w Path of Building klikasz w Notes i wyświetlają ci się notatki. Notatki są trochę takim amalgamatem, to znaczy jest tu sporo porad Zizarana, zwłaszcza takie dotyczące craftingu, które zostały przetłumaczone. Oczywiście Zizarana zapytałem o możliwość ich użycia. Tutaj zresztą jest zgoda Zizarana na pytanie, czy można ich użyć. Dzięki wielkiej, Zizaran, jesteś totalnym czadem. Zizaran to totalny czad, bardzo polecam jego materiały. Ale to nie wszystko, bo ja i Murloc włożyliśmy dużo energii i pracy, by po pierwsze były one bardziej czytelne, jest tu dużo color codingu, na przykład gemy są zielone i tak dalej, oraz no przede wszystkim je mocno rozbudowaliśmy. Tak więc osoba próbująca pograć takim self-cast Toxic Rainem naprawdę powinna tutaj znaleźć kopalnię wiedzy. Tak jak mówię, jeśli z kolei ktoś chce zagrać bardziej taką totemową wersję, no to jednak polecam właśnie do Zizarana zajść, bo o takiej wersji obecnie nagrywa. Tak czy inaczej w samych notatkach znajdziesz odpowiedzi na takie pytania: jaka kolejność ascendancji, co zrobić, gdy mam problemy z jakimiś rzeczami, co zrobić z dodatkowymi strzałami, jak dużo AOE potrzebujemy, jak wykraftować sobie quiver do levelowania, co z Divine Blessingiem, dlaczego nie inne ascendancji, co zrobić, jak nie mam Empowera, dlaczego Divine Life Flask, a nie Eternal, jakie anointy, jak wykraftować przedmioty, jakie zmiany w tym patchu. Generalnie właśnie taka pigułka informacji znajdzie się tutaj w notatkach. Zapoznaliśmy się ze wszystkim, co najważniejsze, jeśli chodzi o Toxic Raina, a teraz chciałbym na zakończenie, cóż, pokazać wam na ekranie trochę gameplayów, żebyście zobaczyli, co i jak, i upewnili się w tym, czy skill jest dla was bądź nie. A w międzyczasie chciałbym przypomnieć, że już teraz 8 grudnia w piątek o 20 rozpoczyna się Liga Cmentarzysko, czyli organizowana przeze mnie Polska Liga Hardcore Trade, na której, cóż, w momencie, gdy to nagrywam, już jest zapisanych ponad 200 członków. Myślę, że będzie nas naprawdę sporo. Jest mnóstwo nagród do wygrania, mnóstwo nagród rzeczowych, mnóstwo nagród nierzeczowych, jakichś pieniężnych i tak dalej. Naprawdę zachęcam do wpadnięcia i spróbowania swoich sił. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie grałeś na hardkorze, to no cóż, po to zrobiłem poradnik, jak przejść kampanię na hardkorze, by nawet nowicjusz sobie poradził. Dziękuję ślicznie za uwagę, do zobaczenia już niedługo i życzę przyjemnego startu, dużo dobrych dropów. Trzymajcie się, cześć! A, i do zobaczenia na streamie twitch.tv/PiotrMaciejczak od piątku po 16 godzin dziennie.